Każdy producent samochodów stara się podkreślić, że jego modele są wyjątkowe, a kupując jeden z nich otrzymamy auto o walorach unikalnych dla danej marki. Na ile faktycznie jest to odczuwalne dla klientów, to zależy od modelu, jednak coraz trudniej poszczególnym markom się wyróżnić, zaoferować coś nietypowego na tle innych producentów. Pojechałam do Niemiec, aby przekonać się, czy Mazda ma na to pomysł. Coraz ostrzejsze normy emisji spalin narzucone odgórnie przez Unię Europejską wywołały obecnie panujący trend, któremu uległo większość producentów aut. Chodzi o downsizing, czyli stosowanie coraz mniejszych silników z coraz mniejszą liczbą cylindrów. Tymczasem Mazda zawsze jeździ własnymi drogami i wyznacza swoje trendy. Kiedy więc konkurenci stosują litrowe, doładowane silniki w swoich kompaktach, Mazda zostaje przy dwulitrowej, wolno ssącej jednostce, a potem jeszcze bardziej odcina się od mainstreamu, tworząc Skyactiv X jako połączenie silnika benzynowego z dieslem.
W czasach, gdy większość marek odwraca się od silników wysokoprężnych i oferuje jedynie wysilone benzyny, Mazda prezentuje sześciocylindrowego rzędowego diesla o pojemności trzy i trzy dziesiątych litra, który zadebiutował właśnie w tym nowym suwie C X sześćdziesiąt. A ja dziś testuję ten model z pierwszą w historii Mazdy hybrydą plug-in, czterocylindrowym benzynowym silnikiem o pojemności dwa i pół litra i Skyactiv G.
Ale C X sześćdziesiąt wyróżnia się pod wieloma względami, nie tylko jeśli chodzi o gamę silników. Wizualnie auto stanowi rozwinięcie znanego już języka stylistycznego Kodo, a określenie to znaczy dusza ruchu i zakłada tworzenie samochodów pełnych życia i indywidualizmu. Ale projektanci nowego suwa mówią też o zastosowaniu japońskiej reguły estetycznej Ma.
Reguła Ma odnosi się do piękna pustej przestrzeni i rzeczywiście C X sześćdziesiąt nie jest przeładowany jakimiś efekciarskimi zdobieniami. Pas przedni jest bardzo wyrazisty, a subtelnie wkomponowane w niego reflektory nie odwracają uwagi od ostro zakończonego dziobu maski.
Dzięki temu auto prezentuje się świetnie od frontu, jest zarówno eleganckie, ale i widać też jego muskularność, masywność, a to wzbudza respekt na drodze.
Elegancję i smukłość sylwetki, mimo sporych gabarytów auta, widać wyraźnie z boku. Tu, zgodnie z regułą piękna pustej przestrzeni, nie ma fantazyjnych linii i przetłoczeń, za to jest mnóstwo odpowiednio załamującego się światła, podkreślającego wypukłości karoserii. Wisienką na torcie, skoro mowa o samochodzie wprost z kraju kwitnącej wiśni, są osiemnasto- lub dwudziestocalowe obręcze, które jak dobrze dobrana biżuteria uwydatniają stylowość nadwozia.
Jeszcze więcej japońskiego kunsztu i zamiłowania do piękna designu widać w środku C X sześćdziesiąt. Mam tu poczucie, jakby było zaprojektowane przez jakiegoś dobrego architekta wnętrz. I choć siedzę w nowym modelu Mazdy, to część elementów wydaje mi się znajoma i bardzo dobrze, bo są ładne i udane. Między innymi ekran multimediów, który zadebiutował w Maździe trzy o przekątnej dwunastu i trzech dziesiątych cala, który działa bardzo intuicyjnie, oraz na przykład wybierak zmiany biegów, który z kolei zadebiutował w elektrycznej Maździe M X trzydzieści.
Projekt wnętrza i dobór materiałów to efekt zastosowania przez designerów nie jednej, a kilku tradycyjnych japońskich zasad. Jedna z nich odnosi się do dysharmonii łączenia różnych materiałów i tworzyw, takich jak skóra napa, drewno klonowe, tkanina o różnej fakturze. Uzyskano tą niezwykle oryginalną i moim zdaniem unikatową w suwach atmosferę. Tę wersję wyposażenia, nazwaną Takumi, zobaczysz na moim filmie z premiery statycznej C X sześćdziesiąt. Aby zobaczyć to wideo, kliknij teraz w górny prawy róg. Zgodnie z wyznawaną przez producenta filozofią Jinba Itai, zakładającą symbiozę jeźdźca z koniem, w C X sześćdziesiąt zainstalowano system dostosowywania optymalnej pozycji za kierownicą, który przy użyciu kamery wykrywa lokalizację oczu kierowcy, na tej podstawie oblicza jego wzrost i ocenia typ sylwetki, po czym automatycznie dostosowuje ustawienia fotela, kierownicy, wysokość wyświetlacza head-up i lusterka zewnętrzne, dopasowując je do pozycji oczu kierowcy. Funkcja automatycznego przywracania ustawień wykorzystuje rozpoznawanie twarzy i pulę ponad dwustu pięćdziesięciu możliwych regulacji i ustawień dostępnych w aucie, włącznie z wybranymi parametrami systemów audio i klimatyzacji, by po każdej zmianie kierowcy szybko i automatycznie przywrócić zapamiętane indywidualne preferencje. System może zgromadzić dane nawet sześciu osób.
W tym przestronnym wnętrzu, wszędzie gdzie zawiesimy oko albo dotkniemy, widzimy bądź poczujemy tę naprawdę bardzo wysoką jakość zarówno materiałów, jak i ich rzetelnego spasowania. To jest naprawdę poziom marek premium. W dodatku mamy tu mnóstwo funkcjonalnych schowków, czy na okulary, ładowarka indukcyjna ma swoje miejsce, jest dwunastowoltowe gniazdko, dwie podstawki pod kubki, oczywiście schowek przed fotelem pasażera i całkiem przestronna kieszeń z boku. A w podłokietniku miejsce nie tylko na drobiazgi, ale także na dwa porty U S B C. Tę przestrzeń czuć także z tyłu C X sześćdziesiąt, zarówno na wysokości kolan, nad głową, czy na wysokości ramion. A tutaj na tym poziomie tej przestrzeni jest nawet o pięć centymetrów więcej niż w C X pięć. Także miejsca jest bród. Ja w tej chwili siedzę za dość wysokim mężczyzną. No i jak widzicie, przestrzeni mam sporo. Do dyspozycji mojej jest praktyczna kieszeń, w którą mogę coś schować. Mam w drzwiach miejsce na półtora litrową wodę. W mojej wersji wyposażenia są podgrzewane fotele, oczywiście sterowanie nawiewami, dwa porty U S B C, po jednym dla każdego pasażera. Mamy tutaj gniazdko dwieście dwadzieścia woltów. No i w fotelach oczywiście uchwyty Isofix. Na środku podłokietnik, w którym możemy znaleźć dwie podstawki pod kubki, a dla chętnych możemy dostać się także do bagażnika, składając środkową część kanapy. Skoro mamy do czynienia z dużym rodzinnym suwem, to na myśl przychodzą od razu jakieś wakacyjne wypady. Całą rodziną, na przykład pięcioosobową, spokojnie spakujemy tutaj dla takiej rodziny wszystkie pakunki, walizki, torby podróżne. Całość kufra jest wyściełana taką miękką tkaniną, więc nie zadrapiemy naszych wspaniałych walizek Louis Vuitton. Natomiast mamy tutaj także do dyspozycji haczyki kotwiczące torby, gniazdko dwunastowoltowe, z którego możemy korzystać nawet na postoju, a jak potrzebujemy korzystać z jakichś urządzeń zewnętrznych bez zasilania sieciowego, to możemy zażyczyć sobie tutaj w opcji gniazda tysiąc pięćset watów.
Ustawność i pakowność komory bagażnika została znacząco poprawiona w porównaniu do C X pięć. Wzrosła przede wszystkim szerokość otwarcia pokrywy bagażnika, zmniejszono też różnicę wysokości pomiędzy progiem załadunku a poziomem podłogi.
W opcji pojawiła się elektrycznie podnoszona pokrywa bagażnika uruchamiana czujnikiem umieszczonym pod tylnym zderzakiem.
Testowane C X sześćdziesiąt to hybryda plug-in, którą trzeba przecież ładować i do tego celu mamy tutaj akcesoryjny kabel do ładowania, sprytnie zapakowany w torbę i idealnie mieszczący się za tą siatką. Gdy go nie potrzebujemy na co dzień, możemy zostawić go w domu, a ten schowek wykorzystać na przykład na przewożenie butelek. Ale gdy chcemy pomieścić sprytnie jakieś nieduże przedmioty, nie chcemy, żeby przewracały nam się po całym bagażniku, możemy skorzystać z takich przestrzeni, niedużych, ym, schowków, które znajdziemy pod, y, podłogą bagażnika. Y, Jest tutaj ona ograniczona olbrzymim subwooferem i słusznie, bo audio jest zacne. Mamy tutaj oczywiście miejsce na apteczkę, ale także kilka takich przegródek, które z pewnością, zwłaszcza panie, będą potrafiły wykorzystać.
Mazda C X sześćdziesiąt to mocna odpowiedź na europejskie suwy z wyższej półki. Widać to nie tylko patrząc na urodziwe nadwozie, świetnie wykończone wnętrze, czy jakość i dobór użytych materiałów, ale także czuć to podczas jazdy. Towarzyszyć temu może świetne audio Bose złożone z dwunastu głośników, którego sercem jest zlokalizowany pod fotelem przedniego pasażera wzmacniacz cyfrowy, a także duży, niskotonowy woofer neodymowy zamknięty w specjalnie zaprojektowanej komorze basowej o pojemności dziesięciu litrów, umieszczony we wnęce koła zapasowego pod podłogą bagażnika.
Ten duży i zaskakująco wygodny samochód sunie po drodze niewzruszony jakimiś drobnymi nierównościami, zupełnie jakby był zawieszony na jakichś wypełnionych prawdziwym pierzem poduszkach. Nie dochodzą tu żadne niemiłe dźwięki z podłoża, bo ich po prostu nie słychać. C X sześćdziesiąt jest wyjątkowo dobrze wygłuszonym autem. Siedziska są zaprojektowane w taki sposób, żeby utrzymywać naturalną równowagę ciała podczas jazdy. Są bardzo dobrze wyprofilowane i po prostu komfortowe. Nawet kierownica ma bardzo duży zakres regulacji. Środek ciężkości jest tutaj wyjątkowo nisko, ponieważ akumulator trakcyjny umieszczony tuż pod podłogą nadwozia jest zlokalizowany dokładnie między przednią a tylną osią, co oczywiście wpływa na rozłożenie mas. No i nie muszę Wam chyba mówić, jak dobrze się jeździ tym samochodem po zakrętach.
Auto prowadzi się bardzo pewnie i jest to zasługa nie tylko napędu cztery na cztery, który wpływa na bezpieczeństwo jazdy, ale także optymalnie zastosowanego silnika w stosunku do masy pojazdu. Pod prawą stopą mam tutaj do wykorzystania aż trzysta dwadzieścia siedem koni mechanicznych, co jest wartością całkiem sporą jak na suwa, i aż pięćset niutonometrów łącznie liczonego maksymalnego momentu obrotowego, który pomaga przenieść na asfalt ośmiostopniowa automatyczna skrzynia, a nie tak jak u konkurentów denerwująco wyjąca przekładnia bezstopniowa. C X sześćdziesiąt w tej konfiguracji pojawi się w Polsce jako pierwsze i wróżę mu świetlaną przyszłość.
Znów, podobnie jak w markach premium, nie ma tu mowy o tańszym rozwiązaniu, czyli takim, w którym silnik spalinowy napędza przednią oś, a elektryczny tylną. W C X sześćdziesiąt dwuipółlitrowy benzyniak i elektryk pracują razem, a moc na tył przenosi wał napędowy. Dzięki temu wrażenia z jazdy są dokładnie takie same jak w aucie z konwencjonalnym napędem.
Ale najprzyjemniejsze jest tutaj przyspieszenie, które wynosi pięć i osiem dziesiątych sekundy do setki. Reakcja na mocne depnięcie pedału przyspieszenia jest błyskawiczna. No i towarzyszy temu miły dla ucha dźwięk, mocny, wyraźny. A na niemieckiej autostradzie można się C X sześćdziesiąt rozpędzić nawet do dwustu kilometrów na godzinę.
Akumulator litowo-jonowy ma tu pojemność siedemnaście i osiem dziesiątych kilowatogodzin, co umożliwia jazdę wyłącznie na silniku elektrycznym nawet przez sześćdziesiąt trzy kilometry w cyklu mieszanym. Według danych producenta auto zużywa półtora litra benzyny na setkę i to w pełni możliwe, gdy korzystamy z jazdy hybrydowej, czyli mamy naładowany akumulator i jedziemy swoim normalnym, codziennym tempem, czyli przepisowo. Takie zużycie to marzenie niejednego kierowcy.
W trybie wyłącznie elektrycznym przy spokojnej jeździe C X sześćdziesiąt zużywa mi w okolicach siedemnastu kilowatogodzin na setkę, maksymalnie do dwudziestu, co jest wynikiem bardzo dobrym i plasuje Mazdę C X sześćdziesiąt znacznie wyżej, jeśli chodzi o ekonomię jazdy na prądzie, niż konkurencji.
Jestem niezwykle ciekawa silnika, który już teraz można zamawiać w Polsce, a pojawi się w salonach w styczniu. Bo gdy większość producentów oferujących mniej więcej dwustukonnego diesla montuje pod maskę silniki dwulitrowe, Mazda proponuje wspomnianą wcześniej jednostkę o pojemności trzech i trzech dziesiątych litra z sześcioma cylindrami w rzędzie. Napęd trafia tu na tylną oś, podobnie jak w autach segmentu premium. cztery na cztery otrzymamy w mocniejszej odmianie diesla generującej dwieście pięćdziesiąt cztery konie mechaniczne, która rozpędza C X sześćdziesiąt w siedem i cztery dziesiąte sekundy do setki. Zużycie ma wynosić średnio pięć i trzy dziesiąte litra na sto kilometrów, Co w dwutonowym dużym suwie jest wręcz niesamowite. Jak to możliwe? Mazda nazywa to right-sizingiem. Zamiast tworzyć jak najmniejszy silnik o jak największej mocy, należy odpowiednio dobrać pojemność jednostki do gabarytów auta, jego przeznaczenia, uzyskując w ten sposób optymalną moc i zużycie paliwa czy prądu. Czyż nie jest to recepta na auto idealne?
A teraz kilka ciekawostek o Mazdzie C X sześćdziesiąt. Wyobraźcie sobie, że od premiery tego modelu w Polsce, która odbyła się w marcu tego roku, bez możliwości odbycia jazd testowych zamówiono już ponad tysiąc samochodów. Co więcej, średnia cena zakupu wyniosła dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy złotych brutto, czyli decydujemy się raczej na samochody mocno doposażone, a rekordzista zamówił auto za niemal trzysta trzydzieści tysięcy złotych ze wszystkimi akcesoriami. Model C X sześćdziesiąt może się też pochwalić jedną z najwyższych wartości rezydualnych wśród konkurencji, takiej jak Audi Q pięć, B M W X trzy czy Volvo X C sześćdziesiąt. I mowa tutaj o sześćdziesięciu dwóch procentach dla hybrydy plug-in i sześćdziesięciu czterech procentach dla diesla po trzech latach użytkowania i sześćdziesięciu tysiącach kilometrów przebiegu. Mazda chwali się również, że wśród klientów ma znacznie więcej tych nowych niż tych dotychczasowych. To jest stosunek pięćdziesiąt cztery nowych i czterdzieści sześć procent starych dotychczasowych klientów. I ostatnie trzy ciekawostki. Po pierwsze, Mazda pociągnie przyczepę o masie do dwóch i pół tony. Po drugie, zdobyła najwyższą ocenę, jeśli chodzi o bezpieczeństwo w teście Euro N C A P, czyli pięć gwiazdek. A po trzecie, i to jest hit, od września wszystkie Mazdy zyskają sześcioletnią gwarancję ograniczoną przebiegiem stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów.
C X sześćdziesiąt to bez wątpienia wyjątkowy model w gamie Mazdy, ale wyjątkowy też w kontekście całego rynku tego typu aut. Koncepcja samochodu, czerpanie z rzemiosła i japońskiej tradycji to nie jest tylko marketing.
Mazda C X sześćdziesiąt to najmocniejszy samochód drogowy w historii Mazdy, ale nie jest to kolejny S U V klasy średniej, tylko auto o naprawdę unikalnym, wyrazistym charakterze. Doskonale wpisują się w to silniki zaproponowane przez Mazdę do tego modelu, ale także cały układ napędowy, którego projektanci poszli pod prąd obowiązującym trendom, moim zdaniem słusznie, skupiając się głównie na wydajności, ale także dostarczeniu kierowcy przyjemnych wrażeń z jazdy.
Ale jeśli nie interesuje Was ani wersja hybrydowa, ani z dieslem pod maską, to za jakiś czas dołączy do nich także klasyczna wersja benzynowa, trzylitrowa z sześcioma cylindrami w rzędzie. Czyżby było nadal miejsce dla tradycyjnej, dobrze zaprojektowanej, przemyślanej motoryzacji we współczesnym świecie? Na to wygląda i mnie to bardzo cieszy.